Bardzo mnie to cieszy. Ja jestem naprawdę osobą, która zawsze będzie mówiła, żeby się ruszać i dobrze się w tym bawić. Dzisiaj mieliśmy też okazję zobaczyć, że naprawdę tych dzieciaków, którzy bardzo się tym jarają, jest dużo i o to mi chodzi tak naprawdę. I czekam, aż tych osób będzie jeszcze więcej.
To ciśnienie, żeby być coraz lepszym, coraz lepszym, coraz lepszym, ale to trening to była przyjemność. Człowiek zmordowany wchodził do pokoju, ale jaka przyjemność. I tu jest właśnie to, co bo tak krótko jeszcze o tej młodzieży się mówi. Właśnie dać im tą możliwość, niech trenują, niech zobaczą. Będą zdrowsi.
Piątkowe popołudnie w Opolu to święto sportu. Na stadionie lekkoatletycznym za chwilę wraz z mistrzami olimpijskimi Władysławem Kozakiewiczem, Jackiem Wszołą, Dawidem Tomalą będziemy mieli okazję otworzyć nowo wyremontowaną nawierzchnię tego stadionu, tego najważniejszego stadionu lekkoatletycznego w naszym regionie. W sumie 1 800 000 kosztowała ta odnowa, ten remont. 500 tysięcy pochodziło z dotacji z samorządu województwa, resztę to oczywiście pieniądze miasta Opole, które jest właścicielem tego stadionu. A za chwilę po tym rozpocznie się miting lekkoatletyczny, który myślę, że będzie bardzo atrakcyjny i myślę, że bardzo dużo Opolan dzisiaj właśnie w ten sposób postanowi spędzić swój wolny czas.
To szczególny dzień, Stadion Opolskich Olimpijczyków i po 15 latach otwarcie. I to nie byle jakie, bo w towarzystwie Dawida Tomali, Basi Bieganowskiej, Jacka Wszoły, Władka Kozakiewicza, Uli Kielan. Wspaniali młodzi sportowcy towarzyszyli nam i rekord już został pierwszy pobity. Dawid Tomala poprowadził nas do rekordowego marszu na 60 metrów. Mam nadzieję, że rekord Polski zostanie zatwierdzony, bo certyfikat został oficjalnie przekazany. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszamy od jutra na Stadion Opolskich Olimpijczyków.